Witam serdecznie. Chciałbym zaprezentować kolejne wydanie, może nie tyle co sterownika, ale oprogramowania do podstawowej płyty M8 2TR, czyli na procesorze Atmega 8 z dwoma triakami. <clears throat> Jest to program sterujący na podstawie temperatury z czujnika DS18B20. Triak ma być wysterowany w konkretnym zakresie temperatury. Tu akurat mamy T1 lub T2 w zakresie 30, 34, 70 do 80 stopni. Menu dla kanału pierwszego. T1 dwukropek 29.1. Oczywiście obecna temperatura na czujniku DS18B20 zadana. Jest to wartość, mógłbym to określić jako wartość środkowa. Przejdźmy może dalej. Druga linijka plus minus 2 stopnie Celsjusza. I teraz działanie w zakresie jest od wartość zadana minus 2 stopnie, czyli 30, do wartość zadana plus 2 stopnie, czyli 34. 30 do 34 stopni. Tak jak jest tu wyświetlane. Może zmienię wartość zadaną. Dla przykładu niech to będzie na 31, 32 i 1. Piszczy buzer, bo jest wartość poniżej. I bardzo proszę, mamy 30,1 do 34,1. Przesunęło nam się o 1 w wartości zadanej. Przeskoczę do 33, czyli będzie od 31 do 35. Bardzo proszę. Uruchamia się cały czas alarm, zaraz opiszę jego działanie.
Może przedstawię, jak to działa jeszcze. Od 31 pokaże się gwiazdka przed 31 w momencie, gdy jest triak wysterowany. Użyję lutownicy, żeby podgrzać troszeczkę czujnik powyżej 35. O, gwiazdka zgasła, czyli triak nie jest wysterowany. Temperatura się obniża. Do 31 włącznie będzie działać. 30,9 się rozłączy triak. Bardzo proszę. Dokończę opis kanału pierwszego. Druga linijka, środkowa część, strzałeczka w dół, AL oznaczone jako alarm, plus minus 2 stopnie. Strzałeczka w dół oznacza alarm dolny, czyli po przekroczeniu temperatury. Zadana minus 2 stopnie Celsjusza. Mamy ten niski próg załączenia się triaka oraz minus 2 stopnie, czyli we wzorze matematycznym 33 minus 2 minus 2 załączy się alarm. Może przejdę. Strzałeczka do góry oznacza 33 plus 2 stopnie do wyłączenia triaka plus 2 stopnie alarmu, czyli 37 stopni powyżej załączy nam się alarm. W chwili obecnej alarm musi się załączyć 33 minus 2 minus 2. Oj, przepraszam, nie załączył się z podstawowego powodu. Trzeba zmienić jeszcze na alarm dolny. Alarm wyłączony. 29 i poniżej powinien się załączyć. Bardzo proszę, jest OK. Teraz zmienię na alarm górny. Użyję lutownicy, czyli będzie 33 plus 2 plus 2, czyli 37 stopni i powyżej.
O, skoczyło tylko 37. O, jest. Przy 35 zostanie załączony triak. Gwiazdeczka na wyświetlaczu. OK. To jest menu pierwszego termostatu, to jest menu drugiego termostatu. Analogicznie oczywiście działający. Mogą działać te dwa kanały na jednym czujniku lub niezależnie od siebie, czyli T1 jako czujnik pierwszy, T2 jako czujnik drugi. Dla niewtajemniczonych zapewne coś powie zakres między 70 a 80 stopni. Ten zakres jeszcze bardziej powinien być zawężony. Chodzi tu o wytwarzanie powiedzmy gazu wysokoprocentowego. Może na tyle to by było. Dziękuję serdecznie i pozdrawiam. Grzesiek.